Turn it off. Hey, Isaac! Turn it off.
Isaac? Carver, what's going on?
Hey!
The markers have to be stopped. And all the clues lead here.
Podobno w kosmosie nikt nie usłyszy twojego krzyku. Swego czasu takowym sloganem reklamowana była uznana i zarazem stosunkowo nowa marka Dead Space. O ile pierwszą odsłonę cyklu śmiało można było podpiąć pod to hasło, to w przypadku kontynuacji był to mocno chybiony zabieg.
They're here. Which means they're everywhere.
Pierwsza część garściami czerpała z klasyków takich jak Obcy czy The Thing, tak przy tworzeniu sequela twórcy jakby zapomnieli, co tak naprawdę stanowi kwintesencję ich flagowej serii.
Get a weapon everyone.
Informacja o produkcji trzeciego Dead Space'a ponownie skierowała uwagę na ekipę ze studia Visceral Games. Producenci zdają się jednak podążać w zupełnie innym, odmiennym od pierwotnych założeń kierunku. Deweloper nie odsłonił jednak przed nami wszystkich kart i wiele kwestii nadal pozostaje otwartych.
We're stuck without your help. Are you with me? Are you with me?
W trzeciej części cyklu ponownie pokierujemy poczynaniami inżyniera Isaaca Clarke'a. Burzliwe wydarzenia na Ishimurze i stacji Sprawl nie pozostaną bez echa. Bardzo mocno odbiją się one na psychice bohatera. Isaac coraz częściej miewa różnorakie wizje. W swojej wędrówce nie będzie on jednak osamotniony. Towarzyszył mu będzie sierżant Jack Carver, stanowiący zarówno wsparcie ogniowe, jak i będący duchową podporą dla nękanego przez zjawy Isaaca. Były żołnierz jest postacią co najmniej ciekawą. Straciwszy żonę oraz córkę podczas plagi nekromorfów, wyrusza on na osobistą krucjatę przeciwko odrażającym potworom.
Let's get this list powered up. Any luck, everyone will be waiting for us past the gates.
Akcja gry rozgrywać się będzie na terenie mroźnej planety Tau Volantis, a nasz bohater otrzyma zadanie uratowania i odeskortowania pewnej kobiety na Marsa. Mając na głowie nakaz aresztowania, Isaac zdecyduje się przyjąć zadanie. Pomimo zmiany umiejscowienia akcji nie zabraknie znaku rozpoznawczego całej serii – ciasnych, klaustrofobicznych korytarzy. Prócz tego otrzymamy odpowiedzi na wiele nurtujących fanów pytań. Poznamy genezę nekromorfów oraz powody ich koneksji z zagadkowym artefaktem o nazwie The Marker.
Autorzy szykują dla nas sporo nowości. Wspomniany już wcześniej tryb kooperacji to nie jedyna nowinka. W dużym stopniu zostanie również zmodyfikowany system poruszania się postaci. Nasz protagonista będzie mógł kucać, turlać się oraz chować za osłonami. To ostatnie może przyprawić wiernych fanów o palpitację serca, spieszę jednak z wyjaśnieniem. Możliwość korzystania z osłon terenowych uzasadniona została pojawieniem się nowego rodzaju oponentów, a mianowicie ludzi. Naprzeciw nas staną doborowe oddziały unitologów. Prowadzony przez nas inżynier będzie więc teraz znacznie sprawniej pokonywał kolejne poziomy. Na tym zmiany się jednak nie kończą. Isaac w końcu ujawni swój inżynierski kunszt.
Hi, I'm the U I lead of Dead Space three. I'm here to show you guys a really awesome feature we've been working on for quite a while.
O ile w poprzednich odsłonach mógł on tylko usprawniać znalezione już bronie, tak tutaj, posiadając odpowiednie materiały, będzie w stanie stworzyć zupełnie nowe narzędzia zagłady.
It's called the Weapon Bench. You'll be able to build guns, modify guns, share guns. It's pretty crazy. Check it out.
Kombinacji jest tu co niemiara, będzie to więc bardzo miłe urozmaicenie rozgrywki. Oprawa wizualna produkcji nie ulegnie niestety większym zmianom. Nadal będziemy mieli do czynienia z autorskim silnikiem ekipy z Visceral Games, który jednak zostanie w wielu miejscach usprawniony. W pierwszej części monotonia lokacji mogła po pewnym czasie odpychać. W dwójce postarano się o szerszą paletę barw i większe urozmaicenie odwiedzanych przez nas obszarów. W nadchodzącej odsłonie cyklu autorzy postarają się dopracować kulejące wcześniej elementy, a także dodać sporo nowości. Innymi słowy, nie uświadczymy graficznych wodotrysków, jednak efekt końcowy powinien być miły dla oka. Autorzy w dużym stopniu zrywają z survivalową koncepcją pierwowzoru i kreują swoje nowe dzieło na typową grę akcji z dodatkiem grozy. Paradoksalnie tytułowa martwa przestrzeń zaczyna ożywać na naszych oczach. Nadchodzący Dead Space wyrasta nam na rasowego przedstawiciela trzecioosobowych shooterów, w którym strach i groza to tylko wierzchnia otoczka.
Let's get one thing straight, Clarke. We came to this frozen shithole to stop the markers and nothing, not you or your obsession with Ellie, is gonna get in my way.
Data premiery najnowszego dzieła Visceral Games wyznaczona została na luty dwa tysiące trzynastego roku.
You got that?
Miejmy nadzieję, że zapowiedziane zmiany wyjdą tej serii na dobre. Tymczasem zapraszam Was do odwiedzin naszego portalu grasz dwadzieścia cztery kropka p l. Specjalnie dla Was mówił Czarny. Trzymajcie się, cześć!
Are you fucking kidding me?